Cześć i czołem. Rozładunek.
Kluski z rosołem.
To mówił Kulfon. Rano dojechało Laramie dwadzieścia dwa, a teraz y, rozładujemy Chryslera trzysta z dwa tysiące szesnastego roku w wersji Platinum pięć siedem. Kupiony, uważajcie, za dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów.
No co my tu mamy? O, widzisz, mamy Koreę.
Kona.
O, mamy B M K. Uuu. O, tu jest faktycznie ten ładny samochód. O kurczę, na górze znowuż następny ramik. No ale nie zostaje u nas. Fajnie, limitedzik, ładny. Hmm? I popatrz, tak, błotniczek lepiej do wymiany, bo jest przypaszczony, słupek z podklepania i... Nie no, ciekawy samochód.
Patrz, ale nasz Chrysler taki podobny kolor, w ogóle nie wiem, czy to nie ten sam.
No. No może być ten sam nawet.
V, par?
Ale ten ślizg był, tak?
No nie wiem, zobaczymy.
No. Zderzak już w innym kolorze, ale to podejrzewam może być nawet oryginalnie.
No.
Oryginalnie. Yy, mały szlifek, tak.
Okienka, mały, mały szlifek, ale...
No ale taki mały, że elementy do lakierowania. Dzień dobry, witamy.
Witam serdecznie.
O,
<laughs>
Witam.
kopę, kopę lat, kopę.
Kupę lat.
Siemanko, siemanko.
Siemanko.
Powinien się toczyć.
No wiesz, yy, nic tylko nie mów, że jest łatwy rozładunek, dobrze?
Znaczy... Nie, dobra.
Bo znowuż kurde mać powiesz i...
Ale mówiłeś, ale ten, ale mówiłeś, że wjechał, tak? Wjechał. Wjechał sam, no, no to...
No to mamy szansę, ale dalej nic nie mów. Dobra, bo ty kurde jak powiesz, to zawsze jest...
To idziemy oglądać M pięć.
Za... Właśnie, no, no, no.
M pięć?
A gdzie jakieś M pięć, srądki, kuwa, mać, patrz jaki tutaj limitedzik piękny. X trzy M.
Tak, ale fajna felga jest taka jak w tym, w M trzy.
Znaczy to takie a la Turismo, nie? To skopiowali od Turismo, nie? No tak myślałem właśnie, no.
Harley, no ale co?
No, no ale...
Ale nie mów, żebyś nie poszalał chyba M pięć.
No to tak, to tak, to, to bym poszedł.
To lata dziewięćdziesiąte.
No to tak.
Pruszków się bawił.
<laughs> To tak.
Nikoś.
Ale patrz, kurde, tablicy nie miał, kurde, za ten, pewnie. I ładny plastyczek z B M W.
No.
No to jeszcze miał duszę, nie? To jeszcze miał duszę. Ale ładny, ładny. Kurde, piękna jest.
Ale patrz, jak się fajnie zamyka.
No, piękna jest.
Dobra.
O, calusia.
Calusia.
Bardzo dobrze wygląda.
Naprawdę.
I popatrz, jest w zajebistym srebrnym kolorze. No, takim jak lubię. <laughs> Hej, kurde, moja żona albo gościu tak samo, ty?
Coś miała wspólnego z swoją żoną?
No, chyba tak.
Albo gościu?
Nie, musieli się...
To oni może należą do jakiegoś klubu.
Dokładnie, dlatego to chciałem powiedzieć. Oni jakiś fanklub założyli, kurczę, wiesz, i patrz. I po prostu, a ty, patrz, wentylków nie podkręcali. A nawet wentylki ma M-ky.
Ciekawe, ile jaka dopłata jest takiej M, M wentylka.
Pewnie zacna. A nie, chwila. Jak dopłacisz sobie do tych felek, to już dostaniesz w gratisie. <laughs> Już nie mają sumienia chyba.
Ty.
Czemu sprawdzam olej?
No dobra, no to patrzymy. Patrzymy, patrzymy, czekaj. Jedziemy, że tam.
Jest masło.
Jest masło. Jest, są płyny, jest wszystko. Zresztą no dziwne by było, gdyby nie było, jeżeli zderzak posiada tylko jakieś tutaj małe takie szturchnięcie. No tu jest ryska. No ale wszędzie jest ten lakier jednak dotknięty, ale wnętrze ma, kurde, ty.
Bardzo, bo no mówię ci, że Platinum, kurde jest.
Znaczy ja ciebie rozumiem, ale czy bym chciał takie jasno wnętrze?
A, przejedziemy się, zobaczymy. Uuu, paliwo.
O? Czyżby paliwka nie było? Standardowo zresztą. No?
Być może.
Próbujesz?
Być może to były takie perfumy, nie?
Co perfumy?
Być może.
Być może?
Były takie perfumy, być może.
Nie? Mamy pierwsze odpalenie. Zamykamy, przymykamy. I Kwituś będzie wylatywał. I co? To dzisiaj jest dwa zero, jeżeli chodzi o polską ziemię. Znaczy nie, trzy zero, bo pierwsze ta Toyotka, kurczę, e, e, hybry, nie, Miraja e, wodorowa, wodorowa.
No a jak? Ale... Miraja? Mi, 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 nie, mi, Miri... Wodorowa.
E, zjechała.
No.
E, to było jako pierwsze, ale...
A żałuję, że bo chciałem zobaczyć, powiem ci szczerze.
No to zobacz na filmie.
No.
Kurde, Bartek, żeś nic nie powiedział, patrz jaki szybki rozładunek, kurde.
Tak, pa jaki szybki rozładunek, no.
No zobacz, no.
No. Lalka.
Bo zawsze to, ty, zawsze to powie, że szybko, to znaczy jest p***dolone. Zawsze.
Dzisiaj wiedziałem, że będzie szybko i elegancko.
Dlatego od razu krzyczałem, kurna, żeby nic nie mówił.
No.
No. Ale już, już chciał powiedzieć, już, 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 już.
Były takie zakusy.
No. Fajny.
Fajne.
Dobra, dobra. Skóra z bobra.
Fajne wnętrze, co?
No, tu widać skórę z bobra. No. No. Do czyszczenia. No i dlatego, widzisz, i to jest właśnie to, czego, bo tu już wiadomo, już ci mechanicy, ci, ci.
Je, tak, ale dalej, czekaj, bo przypomnij mi przebieg.
Przebieg? Yy, nie widzimy przebiegu, musisz sobie pocyckać sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów.
sześćdziesiąt sześć tysięcy mil.
Nie, kilometrów.
Kilometrów.
Kilometrów. K M jest, proszę pana.
O, no to widzisz, to mówiłem dobrze, czterdzieści tysięcy mil. No.
Ale jest w kilometrach, to już ktoś to przerzucił.
No, to jakiś Kanadyjczyk jeździł. Pan...
Zegarek to mi się podoba.
No, bo to jest taka jak Lancia Thema, nie?
O kurde. Harman Kardon nagłośnienie.
Ta patrz do góry teraz.
Panorama. Mm.
No.
Panorama, panorama. Aha.
Właśnie wbiliście nam trzydzieści tysięcy subów.
Dzięki.
Ale osiemdziesiąt procent z was jeszcze tego nie robi. Plan na dwudziesty piąty rok to sto tysięcy, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, wbij tego suba.
Przyciśnij ten przycisk, niech się zmieni kolor.
A my na sto tysięcy zrobimy grubą akcję.
Jeszcze nie wiem jaką, ale będzie grubo.
Także reszta samochodów jedzie do klientów. X trójka w M C, Edge, Tiguan, oczywiście mój wybór, M piąta i koreańska motoryzacja na górze. Wszystkie takie samochody możemy dla was sprowadzić, nie ma tu najmniejszego problemu. O, jest właściciel tego Chryslera.
Witam, witam i o zdrowie pytam. Co tam, Wojtek?
Dobrze, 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 widzę, już stoi.
Kurwa,
A co stoi, co stoi?
Co stoi, to broni.
ale patrz jak, ale patrz, ale patrz, ale, ale patrz jak ten, jak stoi to broi.
Tak jest.
Ale słuchaj, kurwa, mówi, będę o czternastej.
Ale nie, no chciał nas sprawdzić, wiesz, czy to na pewno ten, czy czegoś nie poprawiamy, nie naprawiamy, czy cokolwiek.
Tak.
No, ale w tej chwili autko zjechało i doładowuje troszkę akumulator, bo niestety sam nie odpalił, musiał być lekko wspomożony, ale już teraz sobie
A mija... No wiadomo, wiadomo.
Wojtek, jak oceniasz tempo importu?
pochodzi i zaraz będzie.
Fantastycznie, powiem wam, że szybciej niż prąd, jak to gadają. Naprawdę, tak jak powiedziałeś, siedem tygodni i siedem tygodni jest, nie? No niemożliwe, po prostu niemożliwe, nie?
No. No a twój fater co?
Fater jest w szoku, że w ogóle jeszcze to auto tu dojechało, nie? On nie wierzy w to, że tutaj stoi, nie?
No za...
To auto już.
Aha, bo, bo tak, bo pierwszy oglądał go na zdjęciach, nie?
Zaraz wyjdzie, zobaczy. No wiesz, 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 gdzie tam Ameryka, nie? A tu raz, dwa, trzy, cztery, RAM Factory.
I już jest.
I już jest na miejscu, nie panowie? No to jest niemożliwe, panowie.
Widzicie, widzicie, widzicie?
Czyli spełniać marzenia, nie szukać, tylko przyjechać do chłopców, kupywać i się cieszyć, nie?
Tylko
Nic więcej.
Dobra, to z uszkodzeń mamy przerysowany bok.
tutaj drzwi, ten błotnik będzie yy, do odcięcia.
No do cięcia, nie?
Gdzieś albo na rancie się go odetnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, zderzak, ale zderzak generalnie on jest, bo ja uważam, że on jest do uratowania, bo uchwyty wszystkie tutaj widzę.
No i zderzak tylny. Może i do uratowania? Odkształci się, nie?
Zobaczymy po rozklejeniu. Chyba że tu będzie coś, tu jest chyba coś złamane pod tą taśmą, ale nie będziemy go na razie może...
No właśnie. Tak. To taki, ty wiesz co, bo to taki unbo- un unboxing, yy, świąteczny prezent.
Trzyma to.
Możesz go, Wojtek, traktować jak pod choinkę, taki prezent.
Tylko V osiem na tym, na choinkę, nie?
No.
No.
Kończymy oględziny, rozładunek. Pamiętajcie, suby, łapki, lajki, komentarze. Zapraszamy do importu.
Tak, zapraszamy.
Dzwońcie, dzwońcie, męczcie Tomka tam, o, i ten.
Bartka.
My się tymczasem z wami żegnamy. Do następnego.
Do następnego.
Hej!
Pa, pa.